Właśnie miała miejsce premiera HTC 10 w Warszawie i w ogóle na świecie. Właśnie z niej wróciłem i myślę, że mogę z Wami się podzielić swoimi wrażeniami. Także zapraszam na pierwszy odcinek vloga dla android.com.pl. Bartosz Dul, zapraszam. Pozwólcie, że nie będę Wam przybliżał specyfikacji sprzętowej, wydaje mi się, że wszyscy ją znacie. Ja mogę tylko powiedzieć tak, na papierze wygląda to bardzo fajnie, ale też mogę się wypowiedzieć, jako że bawiłem się trochę tym urządzeniem na miejscu. Były HTC 10 właściwie we wszystkich kolorach, więc mogę też wypowiedzieć się o wyglądzie każdego z nich. I tak, na sam początek design, wykonanie, bardzo fajny ruch. Wydaje mi się, że tutaj jest krok w stronę M7, w sensie takie korzenie tego telefonu wydaje mi się są właśnie w M7. Fajny ruch, bo to był jeden z lepiej wyglądających HTC w ogóle, jakie powstały. Z przodu jest to taka typowa HTC A9. Jest czytnik linii papilarnych, cały ten wygląd, kształty. To jest taki A9 z tyłu, udoskonalona M7. No i przód nie każdemu musi przypaść do gustu, tak mi się wydaje. Natomiast kolory mamy trzy: złoty, srebrny i czarny. I tylko czarny jest taki jednolicie czarny i z przodu, i z tyłu. Natomiast srebrny i złoty z przodu są białe, co nie każdemu też się musi podobać. Ja osobiście kierowałbym się w kierunku srebrnego, gdybym miał wybierać, chociaż ten biały przód, który wygląda jak połączenie, no wygląda jak A9, tak, ale to też wygląda jak z przodu Motorola ze względu na duży przedni aparat i taki na przykład, nie wiem, Galaxy 5 A7 ze względu na ten przycisk, który jest czytnikiem linii papilarnych, te kształty, tak, to jest bardzo podobne. Natomiast tak, nakładka odchudzona, wciąż totalnie przypomina oczywiście Sense UI i to jest typowy Sense, natomiast ma w sobie cechy właśnie Androida 5.6.0, czyli Material Design. Wywalono aplikacje, które okazały się zbędne, typu na przykład galeria, jest aplikacja muzyki, to są aplikacje Google'a, one zostały Google'owe. Natomiast tam, gdzie HTC stwierdziło, my potrafimy to lepiej, czyli aplikacja aparatu, czy dialer i tak dalej, czy wiadomości SMS, to HTC dokłada jakby swoje apki. Oczywiście one wszystkie mają swoje własne ikony. Oprogramowanie wygląda w porządku, chociaż nie jest to taki pełny material design, to nie jest poziom odchudzenia jak w przypadku Motorola na przykład, tutaj tego bym nie oczekiwał, ale jest nieźle, jest to krok w dobrą stronę moim zdaniem, więc myślę, że w przyszłości możemy spodziewać się jeszcze fajniejszych efektów. Natomiast jeżeli chodzi o szybkość, wydajność, no tutaj wydaje mi się, że jest całkiem w porządku. Aparat, który od jakiegoś czasu do niedawna jeszcze nie był <laughs> właściwie domeną HTC, radził sobie znacznie gorzej niż konkurencja. Tym razem chwalą się, że mają wyniki lepsze bądź takie same jak najlepsi na rynku.
Pierwsze wrażenia są takie, że no aparat jest w porządku, może autofokus mógłby działać trochę szybciej, ale tutaj poczekałbym jednak do jakichś konkretniejszych testów. No i słuchajcie, no moje wrażenia są takie, że w końcu HTC udało się zrobić bardzo fajny telefon. Ja bym się chętnie na niego skusił, chociaż oczywiście najpierw trzeba go przetestować. Natomiast z jakiegoś powodu wydaje mi się, że HTC miało dość ułatwioną drogę. Dlaczego? W tym roku mieliśmy premiery takie jak Samsung Galaxy S7, S7 Edge, no i co, no i niby najlepsze telefony i tak dalej, ale jednak stosunkowo niewiele różniące się od S6. I taki trochę brak powiewu świeżości. G5, totalnie LG poszło w zupełnie innym, nowym kierunku, w modułowość, eksperymentalnie dość. Pierwsze takie wrażenia ludzi, ich opinie są takie, że to raczej się nie uda. Później Huawei P9, który wychodzi prawie na końcu i na samym, samym końcu właśnie HTC 10. No i co? I mimo że ostatni, być może okażą się pierwszymi, bo nie mówię tutaj oczywiście o sprzedaży, bo to już jest w ogóle inna kwestia, ale jeżeli chodzi o odbiór sprzętu, no to mamy i powiew świeżości, i jednocześnie paradoksalnie taki powrót do korzeni i urządzenie, które z tych wszystkich urządzeń, wydaje mi się, póki co prezentuje się najciekawiej, również najbardziej kompletnie, zaskakująco dobrze. Także pod tym względem nieźle, jestem zaskoczony pozytywnie, ale tak jak mówię, z takimi pełnymi oczywiście wrażeniami, opiniami należy się wstrzymać do testów, do trochę dłużej niż kilkunastu, kilkudziesięciu minut zabawy z urządzeniem 1 na 1. Ale ja mówię, pierwsze wrażenia są takie, że no, udało się. W końcu się udało, także zobaczymy. Dzięki, że oglądaliście i oczywiście do zobaczenia następnym razem. Zapraszam do oglądania, subskrybowania naszego kanału. Na razie.